Film, kultura, potrzeby.
Przyszłość.
Tradycja.
Samorealizacja. Tożsamość.
Nauka.
Człowiek.
Uniwersytet.
Badania, antropologia.
Tabu, religia,
Honor. Historia. Biało-czerwoni.
muzyka,
Festiwale.
Sztuka,
Opera. Jedzenie.
Pierogi babci. Schabowe mamy. Nalewka u cioci.
Imprezy.
animacje,
Scena.
śmieszne koty w internecie.
Możliwości.
Święta.
społeczeństwo.
Kulturoznawstwo.
Dziewczynka z konewką, Galeria Arsenał, Wschód kultury.
Styl.
Podróże. Europa, Afryka, Azja.
Sława.
Ideologia.
Kariera. Marzenia. Nieprzerwane myśli.